Poczwórne espresso na koszt firmy. Naprawdę przepraszam za te zwłoki.
Wow! Porządna kawa! Nie gniewam się. Widzę, że uwijasz się jak mrówka i to bez pomocy.
Cześć, Gloria!
Świerszczu, gdzie się podziewałeś? Miałeś tylko trzy dostawy i miałeś wrócić za dwadzieścia minut.
A ile mi zeszło? Ze dwadzieścia jeden minut?
Cztery godziny! Zamówienia na kawę się gromadziły, nie wiedziałam, gdzie jesteś, a klienci się denerwują. Muszę mieć kogoś, kto roznosi zamówienia szybko!
Pomoże Pęd! Gwendolina Pęd! Niechcący podsłuchałam, że masz problemy z dostawami. Ha! A ja mam rozwiązanie. Przed państwem Dostawconator!
System online. Witaj, pracodawco.
To inteligentny robot stworzony przez Big Tech, by zabierać pracę wszystkim pracownikom dostawy.
Eee. Inaczej niż człowiek, nie marnuję czasu, nie męczę się ani nie świruję, bo ja wiem, ile to kosztuje.
W sensie pieniędzy? Zero! Kontrola każdego aspektu ludzkiego życia to dla mnie dobra zapłata.
Hmm, taki robot bardzo by się przydał. Okej, może przejąć dostawę świerszcza.
Nie, ja lubię dostawy, chodzić po mieście, gadać z klientami, grać w ping-ponga. Znaczy, nie grać w ping-ponga. I jestem dużo lepszy od pustego metalowca.
Sprawdzone. Nie jesteś.
A jestem!
Nie!
Dobrze, więc warto to sprawdzić.
A oto i on, nasz dom. Proszę, otwieram ci drzwi, papo.
O nie, wejdź pierwsza, córeczko. Chwileczkę. Czujesz to? Mamo?
Czy ten aromat to to, co myślę?
Owszem, upiekłam cynamonowe bułki. Czekają na was ciepłe, smaczne... Mrówki!
Mrówki też przyciągnął słodki aromat polewy.
Mam to w nosie. Cóż to jest kilka małych mrówek, więcej białka i tyle.
Nie tak cię wychowałam! Potłukłeście mi talerz!
Były idealne i niewinne. Dlaczego one... Co?
Chodzicie mi do domu, jecie moje bułki, a mój syn płacze! To oznacza wojnę!
Więc tak, ten, kto zrealizuje zamówienia i wróci do kawiarni szybciej, obejmie zaszczytną funkcję naszego dostawcy. Ten, kto przegra, będzie robił remanent.
Nie cierpię remanentu!
No więc będziesz musiał się sprężać i wygrać.
Bułka z masłem.
Dobrze, kawy są gotowe. Niech najlepszy chłopak, maszyna, niech lepsze z was wygra!
Obserwujesz, tak?
No pewnie, z moją lornetką i szybkim biegiem Vasqueza nie przegramy.
<laughs> Genialnie, Remi. Informuj na bieżąco. Sorki, kawusia już niosę. Ej, ty!
Kto, ja?
Gotowy? Bierz, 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 bierz!
A, dziękuję, Świerszczu. O, chwila, masz może więcej serwetek?
Nie dzisiaj!
<laughs> Ho, dasz radę, chłopie. Może trochę rozlejesz, ale ogarniesz. Spokojnie.
Remi, właśnie zakończyłem pierwszą dostawę.
To dobrze, Świerszczu, ale dostawconator właśnie robi drugą dostawę.
O co chodzi?
Tożsamość potwierdzona.
Oj, chwileczkę.
Kawa dostarczona. Oby twój dzień był dobry.
Cóż, dobrze.
I znów ruszył dalej!
On prowadzi, ale śmigam tak szybko, jak mogę. Dobra, będę musiał postarać się bardziej.
Mamo, mam szpachlówkę i szpachelkę. Zatkamy dziury i upieczemy cynamonowe bułki.
Mrówki już grasują po domu! Zatykając dziury, uwięzisz je w domu. Wojna to jedyne rozwiązanie.
Czytałam, że na każdą widoczną mrówkę przypada tysiąc, których nie widać. To ciekawe, babciu.
Aaa, mrowy! Wygrałaś, Alicjo. Mrówki pokonane, a dom uratowany. I zasłużyłam na drzemkę.
Świerszczu, dostawconator zrealizował ostatnie zamówienie do kiosku.
Prawie skończyłem. Zaniosę jeszcze kawę pani Torres.
Kupujcie hot dogi! Gorące hot dogi!
Remi, mam pewien pomysł. Rób co możesz, żeby zatrzymać maszynę.
Postaram się!
Zamówienia zrealizowane. Powrót do kawiarni.
A! Au, jak boli! Zły robot mnie uderzył!
Zagrożenie pozwem! Zagrożenie pozwem! Płacimy odszkodowanie.
Nie, co? Au, au, au. Świerszczu, przepraszam, nie zatrzymałem go!
Po sprawie, Remi. Dostawconator zrealizował ostatnie zamówienie.